Hej, tu Tysia i w dzisiejszym odcinku jestem z Wanessą z kanału Wanessa Kotecka. Link do kanału macie w opisie, więc tak, to będzie 7 Second Challenge, więc ja mam 3 zadania dla Wanessy. Wanessa ma 3 zadania dla mnie. Tylko 3, ponieważ mamy bardzo mało baterii, więc zaczynamy. Dobra, mówisz ty pierw, Wanessa.
2 minuty i 50 sekund.
Dobra, mówisz ty mi.
7 sekund, zaśpiewaj refren. Ten.
No szybko, mamy tylko 20...
Discovery.
Co?
Discovery.
Nie, to nie jest refren. To ja nie umiem refrenu. Umiem zwrotkę.
Oto Emilundo.
I no voy a parar ni un segundo, mi soy.
Koniec, nie udało się, bo...
<laughs> Dobra. <laughs> Nie umiem.
Dobra, zaliczone, dobra, niech będzie.
Dobra, pół punktu. Dobra.
No.
Teraz tak.
Nie wychodzimy z pokoju.
No, w tym pokoju musi być. Dobra. W 7 sekund... Przez 7 sekund zrób sobie kitkę. Znaczy koka. W 7 sekund zrób sobie koka. Raz. Już. Pokaż, jaki piękny koczek. Piękny. Czekaj, zobaczę, czy się nagrywa. Ojej. Czekaj. Tu się trochę bardziej przesunę i musimy się trochę bardziej Chodź, usiądziemy tu na kolana. <laughs> Dobra. Zmieniłyśmy trochę pozycję.
Piękny koczek.
Dobra. Teraz ty mi.
7 sekund. Zrób sobie kitkę, ale taką do góry.
Ale ja nie mam... Dobra.
Raz. Kitkę! Całych!
To poczekaj.
2,
Jeszcze nie!
3, 4, 5, 6, 7.
Nie!
Piękna kitka.
Nie zaliczamy. Dobra. I teraz ja zadaję Wanessie drugie zadanie.
Proszę za gumkę.
<laughs> Ja pierdolę. Dobra. Dwie sekundy.
1, 2, dobra.
W 7 sekund musisz powiedzieć dowolny, wymienić 5 youtuberów.
Master Czułek, Joczek, Sabinita, Banshee, Stew.
Brawo! <laughs> Dobra, teraz ty mi. Ostatnie zadanie.
7 sekund. Wymień 5 youtuberów żeńskich.
Okej, 3, 3, 4. Stylizacja Red Lipstick Master Banshee, Mary Kate Play i Oleska.
7. <laughs>
Jest! Udało mi się. W ostatniej sekundzie. Dobra, teraz.